Kiedy Jezus mówił do tłumów, Jego słowa często miały w sobie coś, co wytrącało ludzi z poczucia bezpieczeństwa. Nie były to puste frazy ani delikatne przypomnienia o moralności. Były to ostrzeżenia, poważne, konkretne i powtarzane wielokrotnie. Jednym z nich było to, które powraca w Ewangeliach niczym dzwon bijący w ciszy: baczcie, aby was kto nie zwiódł. Jezus wiedział, że problemem ludzkości nie jest tylko grzech, słabość czy brak wiedzy. Wiedział, że największym zagrożeniem dla człowieka jest moment, gdy uwierzy w coś, co wygląda jak prawda, ale prawdą nie jest. To ostrzeżenie wypowiedział w szczególnym momencie. Uczniowie pytali go o przyszłość, o to, co będzie znakiem jego przyjścia i końca tego wieku. Mogli się spodziewać opowieści o kataklizmach, wojnach czy niebie rozdzierającym się nad ziemią. Jezus jednak zaczął nie od tego. Jego pierwsze słowa brzmiały: strzeżcie się, aby was ktoś nie zwiódł. To nie było przypadkowe. To był priorytet. To znaczyło, że zanim przyjdą wydarzenia o wielkiej skali, zanim ziemia zadrży, zanim narody powstaną przeciwko narodom, nadejdzie coś, co zadziała na umysły i serca ludzi. Zwiedzenie. Jezus nie mówił o drobnych kłamstwach, które łatwo rozpoznać. Mówił o takim oszustwie, które będzie wyglądało jak prawda. O ludziach, którzy będą powoływać się na Jego imię, którzy będą twierdzić, że Go znają, że Go reprezentują, że niosą Jego naukę. Mówił, wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Chrystus, i wielu zwiodą. To wielu nie jest liczbą przypadkową. Jezus nie powiedział kilku, nie powiedział nieliczni, powiedział wielu. To oznacza, że ten rodzaj oszustwa nie będzie marginalny. Będzie masowy. Tu kryje się głębsza prawda. Zwiedzenie, o którym mówił Jezus, jest tak skuteczne, ponieważ nie przychodzi w oczywistej formie. Nie jest krzykiem wrogiej ideologii, którą każdy rozpozna. Jest podszyte pozorami dobra, religii, duchowości, a nawet miłości. Jezus wiedział, że ludzie łatwo ufają temu, co brzmi wzniosło, co wygląda na święte, co powołuje się na Boga. Dlatego ostrzegał, że będą tacy, którzy użyją Jego imienia, aby zdobyć zaufanie, a następnie odciągnąć ludzi od prawdy. Co istotne, Jezus nie kierował tych słów do świata, mówił je do swoich uczniów. Do ludzi, którzy już w Niego wierzyli, chodzili z Nim, widzieli Jego cuda.
To pokazuje, że nawet wierzący mogą zostać zwiedzeni. To jest klucz. Człowiek może znać historię Jezusa, może powtarzać Jego słowa, może chodzić w miejscu, gdzie o Nim mówią, a mimo to być w błędzie, jeśli uwierzy w fałszywy obraz Chrystusa. Kiedy mówił o końcu czasów, Jezus opisywał scenariusze, które wydają się dziś zaskakująco aktualne. Mówił o fałszywych prorokach, którzy okażą wielkie znaki i cuda, aby o ile można, zwieść i wybranych. To nie są drobne manipulacje. To są działania tak przekonujące, że nawet ludzie głęboko zakorzenieni w wierze mogą się wahać. Jezus nie straszył cudami, On ostrzegał, że będą one używane jako narzędzie oszustwa. Nie chodziło o to, że cuda same w sobie są złe, ale że mogą być wykorzystywane, aby nadać wiarygodność tym, którzy mówią nieprawdę. Wszystko to prowadziło do jednego wniosku: prawda Jezusa nie jest czymś, co można zastąpić prawie prawdą. Każde odstępstwo, każda modyfikacja Jego nauki, nawet jeśli wydaje się mała, może być początkiem drogi ku całkowitemu zwiedzeniu. I to właśnie jest powód, dla którego Jezus tak często powtarzał: patrzcie, czuwajcie, nie dajcie się zwieść. To pierwsze ostrzeżenie, które wypowiedział, jest fundamentem do zrozumienia wszystkiego, co mówił później o końcu. Bo jeśli człowiek zostanie oszukany co do tego, kim naprawdę jest Jezus, wtedy wszystko inne, wydarzenia, znaki, interpretacje, straci sens. Będzie patrzył, ale nie widział. Będzie słuchał, ale nie rozumiał. I w tym właśnie kryje się największe niebezpieczeństwo. Jezus nigdy nie mówił o zwiedzeniu w sposób ogólny, pozostawiając ludzi w domysłach. On dawał konkretne wskazówki, które miały pozwolić odróżnić prawdę od fałszu. Mówił: poznacie ich po ich owocach. To proste zdanie jest jedną z najgłębszych zasad rozpoznawania tego, kto naprawdę pochodzi od Boga. Owoc to nie są słowa, które ktoś wypowiada, ani emocje, które w nas wywołuje. Owoc to efekt życia, to konsekwencje postępowania, to to, co powstaje z czyjegoś nauczania i działania. Jezus mówił, że dobry owoc rodzi tylko dobre drzewo, a złe drzewo nie może przynieść dobrego owocu. To oznacza, że fałszywy nauczyciel może mówić słowa podobne do jego, może nawet cytować pismo, może wyglądać jak pasterz, ale jeśli jego życie i jego nauczanie prowadzą ludzi do kompromisów z prawdą, do wiary w coś, co nie jest czystą nauką Jezusa, to jest znak ostrzegawczy. On przestrzegał: nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios. To jedno zdanie zburzyło pewność wielu słuchaczy. Bo Jezus nie mówił tu o ludziach, którzy w ogóle Go nie znają.
Mówił o tych, którzy Go wyznają, którzy modlą się do Niego, którzy nawet czynią cuda w Jego imieniu, a jednak On powie im: nigdy was nie znałem, idźcie precz, wy, którzy czynicie bezprawie. Tu tkwi klucz, w Jego oczach nie liczy się tylko to, jak ktoś wygląda na zewnątrz, ale czy jego serce i czyny są w zgodzie z wolą Ojca. Jezus także wyjaśnił, dlaczego zwiedzenie będzie tak przekonujące. Powiedział, że fałszywi prorocy będą przychodzić w odzieniu owczym, a wewnątrz będą wilkami drapieżnymi. Obraz jest prosty, na zewnątrz łagodność, bezpieczeństwo, znajome gesty. Wewnątrz jednak inny duch, inny cel. Ta podwójność jest tym, co sprawia, że wielu ludzi ufa takim osobom, nie dostrzegając prawdziwej natury ich przesłania. Innym razem Jezus użył przykładu drogi. Powiedział, że jest droga szeroka, na której idzie wielu, i droga wąska, na której jest niewielu. Szeroka droga jest wygodna, nie wymaga od człowieka odrzucenia własnych pragnień ani konfrontacji z prawdą. Właśnie na tej drodze zwiedzenie ma największą moc, bo nie przychodzi z groźbą, ale z obietnicą łatwego pokoju, duchowego komfortu i akceptacji wszystkiego. Warto zauważyć, że Jezus łączył temat zwiedzenia z tematem końca czasów w jeszcze jeden sposób. Mówił, że z powodu rozmnożenia się bezprawia miłość wielu oziębnie. To jest proces, w którym oszustwo rośnie stopniowo. Nie zawsze działa ono przez jedną wielką zmianę, ale przez powolne odrywanie ludzi od prawdy, aż w sercu nie ma już tej samej gorliwości, co na początku. Jezus również ostrzegał przed tym, że zwiedzenie może przybrać formę spektakularnych wydarzeń. Powiedział, że ludzie będą słyszeć, oto tu jest Chrystus, albo tam jest, i że wielu pójdzie za tymi wezwaniami. W jego słowach wybrzmiewało ostrzeżenie, nie idźcie za nimi. Prawdziwy powrót Syna Człowieczego będzie tak oczywisty i tak widoczny dla wszystkich, jak błyskawica rozświetlająca niebo od wschodu aż po zachód. To, co uderza w nauczaniu Jezusa, to fakt, że On nigdy nie mówił, że rozpoznanie zwiedzenia będzie łatwe. Wręcz przeciwnie, podkreślał, że będzie ono tak subtelne i tak wkomponowane w to, co wygląda naprawdę, że, o ile można, zwiodłoby i wybranych. Tym bardziej więc wzywał do czujności, do codziennego trwania w Jego słowach, bo tylko prawdziwa więź z Nim daje zdolność rozróżniania. Jezus nie dawał technicznej listy zasad, jak odróżnić prawdę od fałszu. Zamiast tego pokazywał, że sednem jest znajomość Jego samego. Kto zna pasterza, rozpozna jego głos. Kto spędza czas w jego obecności, nie pomyli jego tonu z głosem obcego.
To jest sedno całego ostrzeżenia: bez prawdziwej relacji z Nim, bez życia w Jego nauce, każdy człowiek jest narażony na to, że da się poprowadzić przez kogoś, kto mówi poprawne słowa, ale prowadzi w innym kierunku. Jezus nie mówił, że zwiedzenie będzie rzadkim zjawiskiem. On wyraźnie podkreślał, że obejmie ono większość. To stwierdzenie jest wstrząsające, bo oznacza, że masowe oszustwo nie będzie czymś oczywistym do odrzucenia, ale stanie się dominującą wersją prawdy, którą przyjmą całe społeczności. Dlaczego tak się stanie? Jezus odpowiedział na to w kilku miejscach. Najpierw mówił o tym, jak człowiek reaguje na prawdę. W przypowieści o siewcy opisał cztery rodzaje gleby, na które pada ziarno Słowa Bożego. Tylko jedna z nich wydaje plon. Pozostałe trzy, choć przyjmują słowo na początku, w pewnym momencie je tracą. Jednych zniechęca trud i prześladowania, inni pozwalają, by troski tego świata i ułuda bogactwa zagłuszyły prawdę, jeszcze inni nigdy nie zapuszczają głębokich korzeni. To pokazuje, że samo usłyszenie prawdy nie chroni człowieka przed zwiedzeniem. Potrzeba serca zakorzenionego w niej tak mocno, że żadna presja ani obietnica nie zdoła go odciągnąć. Jezus mówił też o tym, że ludzie w naturalny sposób wolą to, co łatwe i przyjemne, niż to, co wymaga zmiany życia. To dlatego użył obrazu szerokiej i wąskiej drogi. Powiedział, że wielu wchodzi przez szeroką bramę, bo droga wąska jest trudna, a mało kto ją znajduje. Szeroka droga symbolizuje kompromis z prawdą, taki sposób wiary, który nie wymaga wyrzeczenia się siebie, brania swojego krzyża, ani stawania w prawdzie, gdy to kosztuje. To właśnie na tej szerokiej drodze jest miejsce dla wszystkich odmian zwiedzenia, bo one oferują duchowość bez konfrontacji, obietnice bez krzyża i zbawienie bez posłuszeństwa Jezusowi. Jezus przestrzegał, że czas zwiedzenia będzie połączony z osłabnięciem miłości w sercach ludzi. Ponieważ rozmnoży się bezprawie, miłość wielu oziębnie, mówił. Bezprawie to nie tylko jawne łamanie prawa Bożego, ale też życie według własnych zasad, w oderwaniu od tego, co On mówił. Gdy człowiek stopniowo odsuwa się od prawdy, jego serce twardnieje, a w takim stanie łatwiej przyjmuje to, co jest wygodne, a niekoniecznie prawdziwe. Jezus również wyjaśnił, że częścią problemu jest to, iż wielu ludzi nie rozpozna momentu próby.
W czasach Noego ludzie jedli, pili, żenili się i wydawali za mąż, aż przyszedł dzień, w którym potop ich zaskoczył. To porównanie pokazuje, że ludzie mogą żyć tak, jakby nic niezwykłego się nie działo, podczas gdy rzeczywistość duchowa wokół nich już jest w krytycznym momencie. Zwiedzenie działa najlepiej wtedy, gdy człowiek jest uśpiony codziennością, przekonany, że wszystko jest w porządku. Co więcej, Jezus mówił, że fałszywi prorocy i fałszywi Chrystusowie nie będą działać na marginesie społeczeństwa. Oni wejdą w centrum życia religijnego i duchowego, bo to tam można zdobyć najwięcej dusz. Będą wyglądać na autorytety, będą posługiwać się Jego imieniem, a jednak będą głosić inną Ewangelię, taką, która usuwa to, co w Jego nauce najtrudniejsze. Kluczowym powodem, dla którego wielu będzie zwiedzionych, jest też to, że nie szukają prawdy dla niej samej, ale dlatego, co mogą dzięki niej zyskać. Jezus mówił, że są tacy, którzy idą za Nim nie dlatego, że widzieli znaki prowadzące do Ojca, ale dlatego, że jedli chleb i nasycili się. Innymi słowy, szukali korzyści, a nie Jego samego. Człowiek, który szuka w wierze tylko tego, co zaspokaja jego potrzeby, jest szczególnie podatny na zwiedzenie, bo ktoś inny może zaoferować mu więcej, choćby to więcej było kłamstwem. Te wszystkie słowa Jezusa układają się w jasny obraz: wielu to nie znaczy, że reszta będzie bezpieczna z automatu. Wielu to znaczy, że każdy jest zagrożony, jeśli jego relacja z prawdą nie jest żywa, jeśli nie trwa w jego nauce codziennie. Bo zwiedzenie nie przychodzi do tych, którzy wiedzą, że są w błędzie, ono przychodzi do tych, którzy są pewni, że mają rację. I to właśnie czyni je tak niebezpiecznym. Jezus nigdy nie zostawiał ostrzeżeń bez wskazania drogi ratunku. Kiedy mówił o tym, że wielu będzie zwiedzionych, zawsze łączył to z wezwaniem do czujności, trwania i osobistej więzi z Nim. Wiedział, że żadne ludzkie systemy, żadne instytucje ani nawet religijne autorytety nie są wystarczającą ochroną, jeśli człowiek sam nie zna głosu pasterza. W Ewangelii Jana powiedział: moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je i idą za mną. To jest sedno. Nie mówił: moje owce słuchają głosu liderów, proroków czy tłumu. Mówił o swoim własnym głosie. To oznacza, że człowiek, który naprawdę do niego należy, rozpoznaje jego słowa w gąszczu innych, nawet jeśli są otoczone pięknymi obietnicami i religijnymi frazami.
Jezus podkreślał też wagę trwania w Jego nauce. Powiedział: jeśli wytrwacie w moim słowie, prawdziwie jesteście moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Tu kluczem jest słowo wytrwać, nie chodzi o chwilowe zainteresowanie, emocjonalny zryw czy jednorazowe doświadczenie. Wytrwanie oznacza codzienne życie w Jego nauce, stawianie jej wyżej niż własne przekonania, przyzwyczajenia czy tradycje. Tylko wtedy prawda ma moc wyzwolić człowieka z każdej formy kłamstwa. On uczył również, że czujność jest konieczna. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokusę, mówił. Czuwanie to postawa serca, które jest świadome, że może zostać oszukane, jeśli straci duchową uwagę. Zwiedzenie działa najlepiej na tych, którzy śpią, dlatego Jezus wielokrotnie używał obrazu sług oczekujących na powrót Pana. Mówił, że błogosławiony jest ten, którego Pan zastanie czuwającym, a nie zajętym innymi sprawami. Kolejną wskazówką była prostota w relacji z Nim. Jezus powiedział: kto mnie miłuje, będzie zachowywał moje słowo. Miłość do Niego nie jest uczuciem oderwanym od posłuszeństwa. Jest to miłość, która wyraża się w codziennym wykonywaniu tego, co On nakazał. Tylko taka postawa chroni przed przyjęciem nauki, która wygląda jak Jego, ale nim nie jest. Jezus też ostrzegał, że w czasach ostatecznych wielu będzie musiało iść pod prąd większości. Będziecie znienawidzeni przez wszystkich dla imienia mego, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. To pokazuje, że wierność Jemu może oznaczać odrzucenie przez ludzi, którzy twierdzą, że wierzą, ale poszli za fałszem. Ochroną nie jest więc zgoda z tłumem, lecz wierność Jego głosowi, nawet jeśli kosztuje to samotność czy prześladowania. W przypowieści o mądrych i głupich pannach Jezus podał obraz, który doskonale oddaje, czym jest gotowość na Jego powrót. Wszystkie czekały na oblubieńca, wszystkie były częścią tej samej grupy, ale tylko te, które miały oliwę, symbol żywej relacji i posłuszeństwa, mogły wejść na ucztę. Te, które jej nie miały, choć wiedziały, czego oczekują, pozostały za zamkniętymi drzwiami. To jest ostrzeżenie, że samo oczekiwanie na Niego, samo bycie wśród wierzących nie wystarczy. Potrzeba wewnętrznego przygotowania, które nie da się zdobyć w ostatniej chwili. Jezus dawał też praktyczną zasadę: nie wierzyć każdemu głosowi, każdemu objawieniu, każdej wizji, jeśli nie jest zgodna z tym, co On już powiedział. Powiedział: niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą.
To oznacza, że Jego nauka jest niezmienna i że wszystko, co próbuje ją zmienić, choćby wyglądało na cudowne, jest fałszywe. Ostatecznie jedyną ochroną przed zwiedzeniem jest sam Jezus, Jego prawdziwy obraz, Jego autentyczne słowo i codzienne życie w Jego obecności. Wszystko inne, co stawia się na równi z Nim lub ponad Nim, prędzej czy później prowadzi na drogę szeroką. On sam jest prawdą, a każdy, kto chce być bezpieczny, musi trzymać się Jego tak blisko, by żaden inny głos, żadna inna wizja ani żadne inne Ewangelie nie były w stanie go oderwać.